Filip, co u Ciebie słychać przed tą walką na Incredible Fight Night z Sergiejem Grecicho?
Cześć, witam wszystkich czytelników MMA.pl. No cóż, końcówka przygotowań, 3 tygodnie do walki. No teraz co najważniejsze to zbijać wagę i no już takie ostatnie szlify, nie? Już mówię, zostało 3 tygodnie, więc pilnować się, żeby nic się nie stało. Zawsze te końcówki to są takie, wiadomo, jak już się zbija trochę tej wagi, to i organizm trochę narażony na jakieś tam choroby, kontuzje, ale będzie dobrze.
Ile Ci zostało jeszcze do zbicia?
No na dzień dzisiejszy ważę około 72 kilo jak wstaję, więc tam, no to już taka końcóweczka naprawdę, nie? Wiadomo, że to jest najgorzej, bo te ostatnie kilogramy schodzą najciężej, ale współpracuję teraz ze mną taka firma Optimal Fit, której chciałem bardzo podziękować w tym miejscu, bo naprawdę dostaję codziennie rano pyszne posiłki, nie muszę się martwić, ta waga sama schodzi i jest po prostu genialnie.
Czyli rozumiem, że teraz kilka najbliższych tygodni to są bardzo dla Ciebie ciężkie tygodnie, bo nie możesz jeść żelków.
Nie no, żelki już odstawiłem, żeby się nie skłamać, chyba 3 tygodnie temu. Ostatni raz w niedzielę tamtą sobie pozwoliłem tak tylko dziubnąć, bo taki miałem jeden dzień, że akurat ta waga, mówię, dobrze schodziła, więc mogłem podjeść, ale nie tyle co codziennie <laughs> ich konsumuję. No tak, no najgorzej teraz jest to, że już nie jem tyle, ile potrzebuję, tak? A żelki to już w ogóle na razie mówię, można zapomnieć. <laughs>
Rozumiem. No my obiecujemy Ci tutaj po Twojej walce kosz żelków od MMA.pl, więc będziemy na pewno na walce.
A wiesz, jakie lubię najbardziej? Wiesz, które?
Jakieś Haribo pewnie?
Nie, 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 to są nie żelki, ale soki jogurtowe, pamiętam.
Śmierzelki, śmierzelki. Dobra, w takim razie zabezpieczymy.
Soki jogurtowe.
Dobrze. Soki jogurtowe, śmierzelki, pamiętamy.
<laughs> Najlepsze.
Powiedz nam coś o swoim przeciwniku. Wiesz coś o nim?
No tak, wiadomo, no, Sergiej Grecicho to znana, uznana marka w światowym MMA. No cóż, ostatnio bił się na M1, oglądałem tą walkę na żywo. No akurat tam nie wygrał, ale mówię, bardzo mocna walka do końca było niebezpiecznie, do końca atakował. No on jest znany z tego, że ma nieskazitelną, nie wiem jak to nazwać, kondycję taką naprawdę, że nie męczy się chyba ani trochę, bo schodził po każdej rundzie, ja na niego patrzyłem, on tam, że powiem tak, w ogóle zmęczenia nie pokazywał po sobie, więc no wiem, że jest bardzo mocny, niebezpieczny w każdej płaszczyźnie, myślę, że bardziej chyba w parterze jednak, ale stójka ułożona także.
Kondycję. No nie będzie dobrze wyglądać w jego rekordzie dwie porażki pod rząd.
No tak. <laughs> Mam nadzieję, że tak będzie, albo raczej jestem przekonany, że tak będzie, że no przegrał teraz. No mówię, ciężka walka była, ale no Będzie musiał mieć drugą wpisaną.
Masz jakiś konkretny plan przygotowany na tą walkę?
Znaczy, no wiadomo, plan jest wygrać. W jaki sposób to już nieważne, bo najważniejsza jest wygrana. No będę szukał wszędzie okazji, tak? Ja już pokazałem, że z parterowcami nie boję się bić, bo już miałem jedną taką <laughs> przeprawę ciężką z Aleksandrem Rajacicem, tak? Tam naprawdę był niebezpieczny każdą chyba sekundę walki, czułem zagrożenie z jego strony, że on gdzieś tam się skręca, gdzieś szuka i ta walka pozwoliła mi się tak troszeczkę odblokować psychicznie na parterowców.
No ale też walczysz na tych zawodach grapplingowych, no tam chyba nawet Krzesiaka pokonałeś, który jest tutaj bardzo dobrym grapplerem, walczy w bez gi, w gi, wygrywa zawody.
No tak. Udało się. No udało mi się wygrać, ta walka była też bardzo ciężka, bo tam na końcu mnie złapał na duszenie zza pleców, ale ja jestem znany z tego, że jak już jest końcówka, to umiem to przytrzymać i nie klepałem, ale no, mocna walka. No teraz widzę, Adrian cały czas, tak powiem, rośnie i cały czas wygrywa zawody, także fajnie, że udało się z nim wtedy wygrać. Może jeszcze kiedyś się spotkamy, może na zawodach MMA, <laughs> nie wiem, ale no tak, no startuję, wiadomo, te starty też pozwalają mi na to, żeby się rozwijać w tym parterze, bo całe życie gdzieś tam byłem związany ze stójką, więc szukam, jak mam czas, tak?
Niedługo nominacja na Purpurę.
<laughs> Było, znaczy tak, to jest zawsze taka miły dodatek, nie? Te pasy, no ja nie startuję w gi, więc nie wiem, czy te pasy mi się należą jako tako, ale chyba, nie wiem, w submission też są pasy?
Tak.
Są. No to jak po tej walce będę miał trochę odpoczynku, jakieś zawody będą, a nie wiem, czy nie będzie może ADCC gdzieś będzie, no to będę startował.
W skale.
<laughs>
Co powiesz o nowej organizacji, dla której walczysz, Incredible Fight Night, 24 pierwsza gala w Częstochowie. Organizacja nowa, a rozpiska no, robi wrażenie.
No tak, no pierwsza gala, od razu taka mocna rozpiska, to na pewno gwarantuje to, że organizacja wejdzie z takim mocnym przytupem na polski rynek. No póki co nie mogę nic powiedzieć złego, jest super wszystko zorganizowane, dopięte, wszystko organizacyjnie, wiem co i jak, także no, póki co jest super, czekamy tylko na tą bombę, która wybuchnie 24, nie?
Jakie są plany Filipa Wolańskiego na ten czas, tą końcówkę roku, tak? Czy planujesz jeszcze jakiś start pod koniec roku, czy raczej to już będzie 2016 rok?
To znaczy wszystko zależy od tej walki, wiadomo, teraz skupiam się na tej walce, nie wybiegam za bardzo w przód, bo ta walka, że tak powiem, no, kosztowała mnie trochę czasu do przygotowania, ja się przygotowuję do niej prawie 3 miesiące, także no zobaczymy, na razie pogadamy po walce, to wtedy coś ci powiem więcej może.
No jeszcze tutaj chciałem zapytać o twojego przeciwnika, bo on ma na rozkładzie tutaj dwóch Polaków i to tak, musisz takiej zemsty dokonać.
No mówię, Polacy są znani z gościnności, gościmy go po raz trzeci, a u nas powiedzenie jest do 3 razy sztuka, więc może to za tym trzecim razem uda się go pożegnać jako przegranego tutaj u nas, tak?
Ja go na afterparty mogę ugościć.
<laughs> <laughs> Ale no mam nadzieję, że nie będzie, że uda mi się go pokonać, że pomszczę moich kolegów i nie pozwolę mu się cieszyć tego wieczoru.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.